Piotr Mróz ostro o dzieciach par jednopłciowych. Zareagowała polska aktorka, nie było miło. Piotr Mróz, aktor znany z serialu Gliniarze, wywołał kontrowersje swoimi wypowiedziami na temat dzieci wychowywanych przez pary jednopłciowe. Podczas wywiadu dla Świata Gwiazd wyraził swoje stanowisko, mówiąc, że takie rodziny są nienaturalne i nie mogą zapewnić zdrowego emocjonalnie rozwoju dzieci. Dodał, że tylko tradycyjny model rodziny oparty na związku kobiety i mężczyzny jest według niego właściwy. Na te słowa ostro zareagowała aktorka Urszula Dębska, podkreślając w komentarzach, że takie opinie są niezgodne z badaniami naukowymi. Przytoczyła wyniki metaanalizy z Cornell University oraz badania z Uniwersytetu Cambridge, które potwierdzają, że dzieci wychowywane przez pary jednopłciowe nie różnią się pod względem zdrowia psychicznego czy osiągnięć od dzieci z rodzin heteroseksualnych. Dębska zaznaczyła również, że dysfunkcyjność rodziny nie wynika z orientacji seksualnej rodziców, lecz z problemów takich jak przemoc czy uzależnienia. Piotr Mróz jednak nie zmienił swojego zdania, podkreślając, że jego opinia jest zgodna z jego wartościami religijnymi. Na razie dyskusja między aktorami została zakończona, jednak temat wywołał gorącą debatę wśród internautów. Słowa Piotra Mroza wzbudziły szeroką reakcję w mediach społecznościowych. Wielu internautów podzieliło się swoimi opiniami, a temat stał się przedmiotem gorącej debaty. Część komentujących zgadza się z aktorem, podkreślając znaczenie tradycyjnych wartości, jednak zdecydowana większość zwraca uwagę na naukowe dowody przytoczone przez Urszulę Dębską, które zaprzeczają teoriom Mroza. Dyskusja pokazuje, jak kwestia praw osób L G B T w Polsce wciąż dzieli społeczeństwo oraz wzbudza emocje.